Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na nieco inny film na e, moim kanale, a mianowicie będzie to haul. Będzie to haul z AliExpress. Nie będzie to zwykły film, gdzie siedzę przed kamerą i Wam pokazuję rzeczy, bo jak zaczynam to nagrywać dzisiaj, to jeszcze te wszystkie rzeczy do mnie nie przyszły. Wiecie, jak to jest z AliExpress, że one przychodzą stopniowo, jeśli robimy jedno zamówienie. Także mm, myślę, że będę nagrywać po prostu przez kilka dni, przez kilka tygodni, w zależności kiedy wszystkie rzeczy zdążą do mnie przyjść. Potem to wszystko zmontuję i Wam mm, pokażę. Także mam e, dzisiaj kilka rzeczy, zaraz Wam wszystko pokażę. E, mam nadzieję, że spodoba Wam się taki film. Ja uwielbiam zamawiać rzeczy z AliExpress, bo myślę, że można tam znaleźć naprawdę jakieś fajne perełki w bardzo przystępnych cenach. E, jeśli uda mi się znaleźć, to podlinkuję Wam wszystkie te rzeczy e, na dole w opisie, także zapraszam Was do opisu, tam na pewno znajdziecie coś ciekawego. E, koniecznie zostawcie łapkę w górę, to bardzo motywuje e, i zachęca do dalszej pracy. Zapraszam do oglądania. Ok, zaczynamy. Pierwsza rzecz jest to coś takiego, co na pozór wygląda jak świeczka, a tak naprawdę jest to nawilżacz powietrza. E, myślę, że wygląda bardzo fajnie. E, kosztował kilka funtów. Mam nadzieję, że fajnie się sprawdzi. Jeszcze go nie otwierałam i na razie nie zamierzam, szczerze mówiąc. E, ja go widziałam u Justyny z kanału L G S, Love and Great Shoes. E, I tutaj on składa się z kilku części. W środku jest e, kabel do ładowania, do podłączania. Tutaj mamy jedną gąbeczkę, a tutaj mamy zapasową do wody, także to się włącza tutaj po prostu na taki klik. Podłącza się tutaj kablem, także mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawdzał, ale bardzo mi się podoba jego design. Naprawdę można go gdzieś postawić i nie rzuca się w oczy, po prostu wygląda jak świeczka. Nawet pisze, że to jest candle, także ja myślę, że taka rzecz jak najbardziej na plus. Wiadomo, że to jest plastik, ale nic tutaj mm, nie wygląda słabo. E, także tak, pierwsza rzecz to jest właśnie taki nawilżacz powietrza. Dalej mam tutaj dwa takie pojemniki, dozowniki na mydło, na płyn do naczyń, balsam, e, na krem do rąk, na różne rzeczy. Myślę, że wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Teraz jest modne takie barwione szkło. To jest akurat plastik, ale one przychodzą w naprawdę fajnie zapakowane, owinięte w sporą ilość folii bąbelkowej, także nic tu nam nie pęknie podczas e, przesyłki. W sumie to się o to trochę bałam, żeby właśnie nie było to zniszczone, ale nic z takich rzeczy, e, wszystko było fajnie zapakowane. Myślę, że design jest naprawdę bardzo ciekawy, e, taki dość minimalistyczny, ale ma przepiękny kolor. Te naklejki też fajnie wyglądają, są równo przyklejone. No i co? E, myślę, że naprawdę mogą się fajnie sprawdzić, e, właśnie na mydło czy tam płyn do naczyń. Ja je kupiłam z takim zamiarem użytkowania.
Dalej mam coś takiego, są to takie dwie materiałowe, e, płócienne jakby ze sznurka torby, które ja kupiłam z myślą o przechowywaniu warzyw, czy to jakaś cebula, marchewka, czy na przykład ziemniaki, e, ale nie wiem, można tutaj dużo rzeczy przechowywać. E, myślę, że to jest fajny odpowiednik dla jakichś plastikowych toreb, pojemników. E, muszę wam powiedzieć, że wykonanie jest naprawdę fajne. E, ten sznurek jest dość gruby, także nie powinno się z nim sta- nic stać. Tu mamy jeszcze ściągacze. Mm, I takie torby myślę, że naprawdę mogą się przydać do wielu rzeczy, e, i bardzo pomóc w organizacji. Także tak, kolejna rzecz to właśnie takie dwie torby. Dalej mam taką torbę i szczerze mówiąc myślałam, że ona będzie troszkę lepiej wykonana i że będzie troszkę większa. Eee, kojarzycie na pewno takie torby z jakichś starych filmów czy polskich seriali. Eee, i myślę, że teraz moda wraca. Eee, ja zamierzam ją używać po prostu na jakieś zakupy albo do przechowywania czegoś. Mm, ale myślę, że to może być też fajna opcja, e, żeby na przykład zabrać jakieś rzeczy na piknik do parku czy na plażę, schować ręcznik, jakiś krem. E, taka torba jest naprawdę bardzo pojemna i myślę, że bardzo fajnie się sprawdzi. E, z tego co kojarzę, były też różne kolory, ja tutaj mam akurat biały, ale były różne jasne, ciemne kolory, także myślę, że każdy by znalazł coś dla siebie. Oczywiście nie każdemu się taka torba spodoba, bo jest dość ona specyficzna, no ale tak, e, ja właśnie mam zamiar, e, używać ją na zakupy i ważne jest to, że ona nie zajmuje dużo miejsca po złożeniu, także możemy spokojnie wrzucić do torebki, e, i wyciągnąć w razie czego, jeśli będziemy potrzebować. Szczerze mówiąc, dużo rzeczy, które tutaj zobaczycie w tym filmie, podpatrzyłam właśnie u dziewczyn z Love and Great Shoes. E, I kolejną rzeczą e, podpatrzoną również u nich są takie plastik, papierowe, przepraszam, nie plastikowe, papierowe torby, które myślę, że wyglądają naprawdę świetnie. I te torby są wykonane z takiego grubego, fajnego materiału, nie są takie cienkie, że zaraz nam się rozwalą. Jedna jest taka większa i mam zamiar włożyć do niej jakiegoś fajnego kwiatka w doniczce i używać ją jako osłonkę. Tutaj mam taką mniejszą. Myślę, że fajnie się sprawdzi na przykład na jakieś kredki, długopisy, na jakieś paragony, czy też na mniejszego kwiatka. Nie wiem, bardzo mi się podoba. Wiem, że są też takie duże, jak, które służą za e, kosz na pranie, na zabawki, na koce. Także tych toreb na AliExpress można znaleźć naprawdę dużo, e, z różnymi tutaj napisami, z wzorami. Wiem, że są też jakieś na przykład, które wyglądają jak zwierzę, w różnym stylu, ale fajne, naprawdę są bardzo dobrze wykonane, z grubego papieru, także myślę, że posłużą mi dość długo i nie mogę się doczekać, jak zacznę ich używać, no ale jeszcze nie na to pora.
No hej, mamy kolejny dzień i kolejną przesyłkę. E, tym razem jest to poszewka na poduszkę. Jest to czarna poszewka ze złotym napisem Love. Wydaje mi się, że jest to taki rodzaj e, weluru. Trochę się błyszczy, no ale myślę, że będzie e, całkiem spoko wyglądać w, we wnętrzu. Ten napis jest dobrze wykonany. E, myślę, że po praniu nic się z nim nie stanie. I rozmiar to jest taki standardowy czterdzieści na czterdzieści. Mam tutaj gałązkę bawełny. E, kosztowała ona kilka dolarów. E, mam nadzieję, że uda mi się podlinkować wszystkie rzeczy, które Wam pokazuję w opisie, także jeśli jesteście zainteresowani, to mm, wpadajcie koniecznie tam. I już wiem, że powiedziałam dolarów, oczywiście chodziło mi o e, funty. Tak, chodziło mi o funty, ale no nie jestem w stanie teraz e, powiedzieć Wam, co ile kosztowało. Ale tak jak mówiłam, tutaj prześlicznie super wykonaną e, gałązkę bawełny. Te tutaj kwiaty, kwiatostany są jakby naturalne. One są przytwierdzone za pomocą takich małych drucików e, do tutaj takiej bibułkowej łodygi. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Właśnie super, że to jest takie naturalne, a nie sztuczne. Także jestem jak najbardziej na tak, jeśli o to chodzi. Myślę, że będzie to super wyglądać w jakimś wazonie, e, jako dekoracja, nie tylko na zimę. E, Także ja jestem fanką takich rzeczy i polecam Wam. Podlinkuję Wam na pewno e, pod spodem, także zapraszam tam. Kolejna rzecz jest to taka ozdoba do włosów. E, ja ją zamówiłam z myślą o ślubie, ale nie wiem, czy ją wykorzystam. Nie wiem, czy ten drucik nie jest zbyt żółty. E, chociaż we włosach to nie wygląda tak, no ale zobaczymy, bo jeszcze nie <laughs> postanowiłam, e, co bym chciała mieć we włosach, czy taką ozdobę, czy e, kwiaty i tak dalej. To na razie e, nic o tym nie mówię. Ale właśnie tak jak mówię, zamówiłam to właśnie z myślą o ślubie. E, może ktoś inny to wykorzysta, nie ja, także zobaczymy. E, muszę Wam powiedzieć, że jest to całkiem fajnie wykonane. E, myślę, że będzie się trzymać, bo te tutaj kwiatuszki się trochę plątają we włosy, także nic nam nie będzie na pewno spadać. E, tutaj mamy taki haczyk, który możemy przypiąć na przykład wsówkami. E, także super. Mm, I jestem zadowolona ogólnie. Właśnie tak jak mówię, może to się wydawać, że jest zbyt żółte, no ale jeśli e, przyłożymy to do włosów, do moich ciemnych, czy myślę, że do blond też, e, to nie rzuca się tak to w oczy. I taka fajna ozdoba do włosów. E, myślę, że też na jakieś festiwale można ją wykorzystać, na komunię, mm, właśnie nie tylko na ślub. Także e, no jestem całkiem zadowolona z tej rzeczy. To coś takiego, jest to tło do zdjęć, e, przyszło to w takim rulonie. E, zaraz Wam pokażę dokładnie. Jest to dwustronne tło. Z jednej strony mamy taki marmur, e, taki biało-czarny, a tutaj mamy takie jakby omrę od, ombrę od szarego do różowego. E, bardzo mi się to podoba. Fajnie, że to jest matowe, także nic tam nam się światło nie odbija na zdjęciach. E, przyszło to bardzo fajnie zapakowane w taki rulonik. W środku była taka rurka ze styropianu, także nic tutaj nie było zniszczone, oklejone mm, taśmą. Na AliExpress można naprawdę znaleźć sporo różnych e, teł do teł do zdjęć, właśnie na Instagrama na przykład, w różnych stylach, czy to drewno, cegła, czy jakieś obrazki, wzory, czy właśnie marmur. Także ja Wam polecam. To kosztowało jakieś jeden czy dwa, no naprawdę nie pamiętam cen, wszystko znajdziecie w opisie, ale jestem zadowolona, już właśnie dzisiaj wrzuciłam pierwsze zdjęcie z, z tym tłem na Instagrama i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Właśnie super, że te tła są dwustronne, także mamy dwa w cenie jednego. I tak tutaj możecie zobaczyć, jedno jest takie marmurkowe, takie w odcieniach szarości, bardzo proste, klasyczne, ale mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda nawet na zdjęciach. W rzeczywistości to wygląda na trochę zielone, ale myślę, myślę, że to może jest jakiś specjalny zabieg, bo w kamerze, w aparacie naprawdę to wygląda bardzo fajnie. A drugie jest takie, myślę, że równie efektowne. Bardzo mi się podoba, jestem zadowolona i na pewno e, nieraz wykorzystam je do swoich zdjęć. Właśnie przyszła do mnie gałązka eukaliptusa, z której jestem zadowolona. E, oczywiście to jest sztuczne, ale zamówiłam to z, głównie z myślą e, o zdjęciach na Instagram, także myślę, że jak to odpowiednio poukładamy, to nie będzie widać tych tutaj plastikowych e, gałązek. A myślę, że na zdjęciu to bardzo fajnie będzie wyglądać. E, listki są bardzo fajnie wykonane, matowe, e, co jest dużym plusem. Tu mamy takie zielone cosie, ale to akurat średnio mi się podoba, chociaż no nie wiem, zależy jak to będzie wyglądać na zdjęciach. E, taka gałązka eukaliptusa jest jedna, ale ma tutaj cztery jakby, wiecie, cztery jakby, no te tutaj, cztery gałązki, ale jakby jedna łodyga, o, w ten sposób. E, myślę, że bardzo fajnie będzie wyglądać do zdjęć, bardzo naturalnie, e, także no, <laughs> ja jestem jak najbardziej zadowolona. Kolejny element, który pachnie przepięknie drzewem, jest to po prostu e, plaster drewna, plaster drzewa. E, tutaj mamy korę, także to też będzie idealnie wyglądać na zdjęciach. Właśnie z takim zamiarem to kupiłam. Myślę, że to będzie bardzo fajnie e, wyglądać. Na przykład postawić tutaj kubek z kawą albo jakąś biżuterię. I myślę, że na przykład dwa elementy, to i to, już robi nam fajny, taki naturalny e, klimat na zdjęciach. Także takie plasterki na AliExpress e, również możemy dostać. Wiem, że można coś takiego samemu zrobić, no ale ja niestety nie mam na razie takiej możliwości, mieszkając tutaj w Anglii, także zamówiłam coś takiego. Myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądać. Mam tutaj kolejną rzecz, zaraz Wam pokażę, co jest w środku, ale chcę Wam pokazać, jak to fajnie naprawdę przychodzi dobrze zapakowane. Tutaj jest owinięte w papier, a tutaj w środku jest jeszcze taka mm, styropianowa rurka, która e, też nam zabezpiecza tutaj przed zgięciem. Zaraz Wam pokażę, co, co jest konkretnym produktem, ale zobaczcie to. Było owinięte w taki papier, który, który tutaj jest Pokazany prototyp Starka z Avengers, także <laughs> no ciekawe. Na pewno się spodoba to mojemu chłopakowi. Zobaczcie, coś takiego. To po prostu było jaka, jako papier zabezpieczający. A tutaj mam docelowy produkt, zaraz Wam otworzę i pokażę, o co chodzi. Ok, słuchajcie, to jest hicior. Mam tutaj przepiękny taki linijny obraz, liniowy obraz e, dwóch dłoni. Myślę, że jest naprawdę super. I bardzo fajnie, że jest on wydrukowany na takiej e, kanwie, nie na papierze, tylko właśnie na takim materiale na kanwie. Mm, ale naprawdę mi się mega podoba. Jakość jest super, nic tutaj się nam nie rozmazuje, e, nic nie jest rozmazane, nie ma tu żadnych takich plamek ani nic. No zobaczcie, obraz jest naprawdę prześliczny. Można naprawdę sporo, sporo takich rzeczy znaleźć na, właśnie na AliExpress. E, zamówiłam chyba jeszcze jakiś jeden, tak mi się wydaje, albo po prostu przeglądałam i nie zamówiłam, no nie wiem. To się okaże e, wkrótce, ale naprawdę ten jest mega. E, I ogólnie bardzo mi się podobają takie obrazy. E, bardzo są minimalistyczne, ale myślę, że mają fajny przekaz. Kolejna rzecz to jest po prostu hicior, bo ta torebka kosztowała pięć funtów. Takie torebki teraz są no, bardzo w trendach, są na czasie, są modne i można znaleźć je w sklepach, w sieciówkach za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści nawet funtów, także no to jest sporo pieniędzy, a taka torebka kosztowała pięć funtów na AliExpress i myślę, że niczego jej nie brakuje e, do tych torebek właśnie z sieciówek za no miliony monet. <laughs> E, mamy tutaj taką właśnie dużą torebkę, nam spokojnie zmieści A cztery. E, tutaj jest zapinany taki guzik. Kolory no trochę się nie oddają w kamerze, bo w rzeczywistości nie jest to takie bardzo zielone, o takie jak właśnie teraz. E, kolor jest naprawdę bardzo fajny i jest bardzo dobrze wykonana, nic nam się tutaj nie rozwala. Jest to właśnie taka torebka A cztery, e, płaska, ale myślę, że będzie na jakieś fajne kilka rzeczy. No i naprawdę mm, pachnie trawą, e, także myślę, że jest naprawdę, naprawdę super. Ja mam swoją z H and M-u z tamtego roku i muszę Wam powiedzieć, że chyba ta ma lepszą, lepszą jakość, bo ta trawa nic tutaj nam się nie rozwala nigdzie. E, także no, ja po prostu jestem zachwycona tym zakupem. Dalej mam e, taki miks liści. E, kupiłam je z myślą o zdjęciach na Instagram, ale to śmierdzi. Fuj, dopiero otworzyłam folijkę, ale to tragicznie cuchnie. No ale trudno, e, tak to już jest z tymi rzeczami z AliExpress. Wczoraj Wam pokazywałam eukaliptus, e, a dzisiaj takie liście do mnie przyszły. Mówię wczoraj, bo mimo że to jest jeden film, to ja go <laughs> naprawdę nagrywam już od kilku tygodni, także nie myślcie sobie, że raz, że to było jedno zamówienie. Także tak, dobra, tu mamy cztery takie liście monstery i jednego liścia palmy, ale To tak niemiłosiernie śmierdzi, że masakra. Eee, no wykonanie na przykład tego nie jest najlepsze, bo jest to taki plastik. Eee, tutaj to jakoś chyba lepiej wyglądają te liście. Eee, no ale myślę, że na zdjęciach będzie to wyglądać całkiem spoko. Wiadomo, że trzeba trochę rozprostować. Eee, też naprawdę można sp- znaleźć sporo takich rzeczy właśnie e, na AliExpress, różnych liści, różnych roślin. Będzie naprawdę to fajnie wyglądać na zdjęciach, na Instagramie, czy w jakimś tle do wideo i tak dalej, ale no największy minus, że to tak strasznie, strasznie śmierdoli, po prostu okropnie, takim, o Jezus, nie wiem, ale no masakra. Ale mimo wszystko jest fajnie, no zobaczcie, nawet fajnie teraz wygląda w kamerze, także na zdjęciach myślę, że będzie równie dobrze wyglądać. Mam tutaj dwa takie złote cudeńka, które są naprawdę idealnie wykonane, bardzo dobrze. E, są dość ciężkie, także nie jest to jakiś chamski plastik, ani nic takiego. Po prostu fajny metal, e, kolor jest naprawdę śliczny. Ogólnie zamówiłam je z myślą o zdjęciach i już mogliście kiedyś zobaczyć pierwsze zdjęcie z ich użyciem na Instagramie. E, myślę, że są właśnie taką kropeczką nad i, dodają takiego smaczku na zdjęciu. E, są przepiękne, bardzo mi się podobają. Myślę, że kiedyś komuś zrobię kawkę i podam z taką łyżeczką, to będzie efekt wow. E, no zobaczcie, takie małe słodziaki, złociaki są prześliczne, bardzo Wam polecam. Ok, ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać w tym haulu z AliExpress, są to takie wsówki, e, które zamówiłam dość niedawno. Mamy tutaj cztery w sumie. Tak, cztery, tak, to jest jedna. Mamy taką jedną z perełkami, tutaj z takim geometrycznym wzorem i dwie zwykłe złote. Myślę, że wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Nie wiem, czy ten pan pan to jest jakiś sklep, czy o co chodzi. E, linka oczywiście znajdziecie na dole, jak do wszystkiego, co Wam pokazałam w tym filmie. E, I myślę, że są całkiem spoko, są mm, nawet ok wykonane. Mam nadzieję, że te perełki tutaj nie podpadają. One są, tak, one są na żyłce w sumie, e, nie na kleju, więc mam nadzieję, że będą się trzymać. Myślę, że takie ozdoby do włosów teraz są bardzo modne, bardzo fajnie wyglądają. Myślę, że jest to coś ciekawego na lato i nie tylko oczywiście. Także ja jak najbardziej polecam szukać takich rzeczy też właśnie na AliExpress. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki film, dość nietypowy. Ten haul nagrywałam w przeciągu miesiąca albo nawet dłużej. Rzeczy, które Wam pokazywałam, niektóre zamówiłam nawet w październiku chyba. Zwłaszcza taką poduszkę z napisem Love. Mm. Także tak, nie zdążyły niestety przyjść do mnie wszystkie rzeczy. W dalszym ciągu czekam na takie szklane wazony z kolorowego szkła i na jeszcze kilka rzeczy, ale już chciałabym zmontować i wrzucić ten film, także jeśli przyjdą te rzeczy, które zamówiłam, to pokażę Wam we vlogach, ale zostawię Wam linki na dole mimo wszystko. I co, mam nadzieję, że Wam się podobał taki film, koniecznie zostawcie łapkę w górę, e, napiszcie w komentarzu, która rzecz spodobała Wam się z tego haulu, czy skusiliście się na coś e, po obejrzeniu tego filmu i widzimy się w następnym. Buziaczki, pa!